Axel, uśmiechnij się do kamery. E, lepiej nie.
Trening przyszłych gliniarzy. Młodzi, naiwni. Szybko przejdą do historii.
Jaką chcesz mieć siłę wybuchu, szefie, he?
Hmm. Jestem silnym chłopakiem.
Przekonamy się.
Ha! O! A!
Zaskoczony? Jolen Chobatsu!
Nie!
Co za pech! Dostałem taką samą rakietę rok temu na święta.
Ech. Żegnaj, Manning. Oto właściwy koniec naszej trudnej znajomości, nie sądzisz?
Co za nagroda za uratowanie Landmark City!
Uwielbiam taką prędkość. Do twarzy mi z nią.
O tak!
Jolen!
Cała załoga gotowa do akcji.
A T O M!
Tak jest!
Ruszamy!
To my! Alpha Teens! To my! On Machines!
Dobrze jest!
A T O M! A T O M!
Ekstra!
Kto rządzi?
A T O M!
Ale maszyny!
T O
Cudownie!
Jesteście gotowi?
Atak! Vamos!
Atom!
A T O M!
Ucieczka.
Zabierzcie pocisk, sierżancie Bunt. Gdyby eksplodował, straty byłyby niepowetowane.
Jesteśmy zawsze tam, gdzie powinniśmy.
Zgłoszę was do nagrody bohaterowie miasta.
A, to miłe, tylko raczej nie w naszym stylu.
O, ma pan na myśli trofea, kwiaty, szarfy, złote medale i certyfikaty? Na pewno trzeba będzie wygrawerować nazwiska. Jestem Hawk. Na wszelki wypadek moja wizytówka. Jeśli chodzi o bankiet, poproszę bewsztyk. Mam uczulenie na krewetki.
Dzięki, ale nie skorzystamy. Musimy coś załatwić.
O! Ewentualnie może być kurczak!
Hawk!
Zwiększyłem prędkość i zainstalowałem deskę rozdzielczą najnowszej generacji. X T dziewięć tysięcy jest teraz mądrzejszy niż większość ludzi.
Od ciebie też?
Nie powiedziałem, że od wszystkich.
Ha! Pojeździmy po bezdrożach?
Nie modyfikowałem go w tym celu!
Wiem! Kto ostatni kupuje pizzę?
Ha, to dla mnie nie przeszkoda!
Hej, zostałem zbombardowany!
Mamy finisz!
Na szczęście nagrałem.
Na szczęście dla nas, bo ty, koleś, kupujesz podwójną pepperoni.
Z ostrym sosem.
A na to ananas.
Nie śpieszcie się z zamówieniem.
Czy coś się stało?
Ręce na samochód! Jesteście aresztowani za kradzież!
O czym pan mówi? To na pewno jakaś pomyłka. Pamięta pan tamten pocisk? My powstrzymaliśmy Payne'a.
To nie ma nic do rzeczy!
Zapewniam, oficerze, że te pojazdy nie pochodzą z kradzieży. Ja...
Hej, to nieporozumienie!
Ho, ho! Ja się tym zajmę. Znamy się bardzo dobrze z pułkownikiem Richterem. On nam pomoże. Wystarczy, że zadzwonię.
Złapałem Meninga i całą resztę. Nie musi się pan o nic martwić. Spotkam się z sędzią Fenderem przy Silverset.
To pułapka! Spadamy!
Vamos!
Zatrzymać ich!
Rozdzielmy się. Do zobaczenia w domu.
Tak jest!
Gotowy na nowości?
Pewnie!
Super przyczepna gęsta guma.
Leć! Mną się nie przejmuj!
Nie ma mowy. Będziemy walczyć.
Jesteście otoczeni!
A ja uwielbiam być w centrum uwagi. Ja!
Hawk i King zostali o szesnastej wprowadzeni do rejestru.
Strach pomyśleć, kogo oprócz Buna ma w kieszeni Payne. Poinformujmy pana Lee.
Wow, ja się tym zajmę. Wiem, jak rozmawiać z takim sędzią. Najwyższy sądzie. Doprawdy mało komu tak do twarzy. W czarnej todze.
Uznaję oskarżonych winnymi licznych kradzieży aut i zniewagi sądu.
E, wysoki sądzie, wystarczy zapytać pana Lee.
Sąd zdecydował. Zanim jednak ogłoszę wyrok, pragniemy poznać miejsce pobytu waszych wspólników, zwłaszcza Axela Manninga.
Nie ma mowy!
Świetnie. Skazuję was na trzydzieści lat ciężkich robót. Zabierzcie tych łobuzów.
Oh, nie wyszło ci.
Witajcie na bloku!
Spadam stąd przy pierwszej okazji.
Tak, ale póki co zachowujmy się spokojnie.
Patrzcie, kto do nas wpadł.
<laughs> Jak się masz, ptasi móżdżku?
Ohoho, czyżby to był King? <laughs> Naciesz się D N A, bo wkrótce znowu będzie moje.
Nie sądzę.
Eh, hej, po co nam telewizor?
Bo oglądamy, jak cierpią ci dwaj.
Mówiłeś coś o zachowaniu spokoju?
Znam sędziego Fendera. W czwartek wracam z Afryki. Porozmawiam z nim osobiście.
Nie możemy tak długo czekać. King i Hawk mają za towarzystwo samych najgorszych. Recombo, Ila, Bogia, Opticala, braci Cannonball.
Cierpliwości.
Lepiej wymyślmy szybko, jak stąd uciec.
Tak. Pobyt w więzieniu wyraźnie szkodzi mojej wrażliwej cerze.
Nie łaź tak!
Czemu?
Bo przychodzą ci do głowy głupie pomysły.
Na przykład włamanie się do więzienia?
Hmm, życie w więzieniu bywa pełne niespodzianek.
O, miło cię widzieć. Hej, ja i mój kolega zostaliśmy wrobieni. Nie jesteśmy typowymi więźniami, jasne? Zatem chciałbym maskę z alg na twarz. Znam swoje prawa.
W więzieniu nie masz żadnych praw, Hawk.
Coś tu dla was przygotowałem. Bez rewelacji, ale da się przeżyć. Tylko spokojnie, wkrótce się znów pojawię. Nie zdradzę kiedy i w czyjej postaci.
Dzięki.
Nie żartuj, włamać się na blok to dopiero wyzwanie.
Misja specjalna. O!
Ojej, weź na wstrzymanie, koleś.
Hmm, świeże te pomyje.
Następny!
O, a warzywa? Przydałoby się wreszcie coś zielonego.
Wystarczająco zielone?
Szerokiej drogi!
Idziemy prosto. Unikajmy kontaktu wzrokowego.
Zejdź mi z drogi, Rekombo.
King! Nie o to mi chodziło.
Wybrałem cię do moich eksperymentów, a ty w ten sposób mi dziękujesz?
Kolega jest dzisiaj nie w humorze, zatem proszę wybaczyć.
Chwileczkę. Potrzebuję twojej naukowej opinii.
Mojej naukowej opinii?
Tak! Czy to więzienne żarcie jest modyfikowane genetycznie?
Żarcie!
Walka!
Zamknąć wszystkie wyjścia!
Widzę cię, Hawk! No to już nie widzisz. Hurra! Zdradzicie nam plan ucieczki?
Jeszcze nie zdążyliśmy go opracować. Chyba już wolałabym spotkać się z moimi byłymi.
Może wypuszczą nas wcześniej za złe zachowanie. Jolen Kick!
Za to, że zatopiłeś nasz jacht!
O, kto rządzi? O!
Im są więksi, tym ciężej upadają.
Hej, chłopaki! Który z was jest przystojniejszy?
E, jasne, że ja. Chyba śnisz, głupku.
Spadamy stąd!
Jednak macie trochę braków w urodzie, nie mówiąc już o sprawności umysłowej.
Brać ich!
Wybaczcie mi.
Haha, nieźle! sześćdziesiąt do zera w półtorej sekundy.
Shark, podnieś łódź!
Szybko!
Bardziej od podłych policjantów nie cierpię tylko plugawych sędziów.
Musimy jakoś oczyścić się z zarzutów.
Pozbyliśmy się elegancko Manninga i jego drużyny. Payne nie może więc nas dłużej szantażować.
Podrzuciłem mu klucz do skrytki. Właśnie wywozi swój pocisk.
Będzie chciał zdążyć na uroczyste obchody.
Deser dla panów?
O, Manning, jak ty...
No cóż, takie mam szczęście.
Najważniejsze to mieć plan. Zmialiśmy.
A wy za to z pewnością zapłacicie.
Tak?
Manning i drużyna atakują. Strzelajcie!
Manning! Ruszajcie, mamy towarzystwo.
Payne ruszył.
Osłaniam cię, Lioness! <laughs> Może zmyję swoje nieczyste postępki.
Dziedziniec powoli się zapełnia.
Pirat drogowy!
Dajesz mi bardzo zły przykład.
Przejmij stery!
Pocisk gotowy!
Nie obchodzi mnie uroczystość. Odłącz broń i zajmij się Manningiem.
Nie mogę, jest zaprogramowana.
A!
King, mam pocisk Halo sześć.
Zrozumiałem, Axel. Odłącz synchronicznego pilota wysokości od czujnika fazy biometrycznej.
A mógłbyś jaśniej?
Jasne! Wyrwij żółty kabel!
Bohater dnia znów nie zawiódł.
Dzięki waszym nagraniom Buna i Fendera czeka długi przymusowy urlop. Prawda wyszła na jaw. Nadal nie chcecie tych medali?
No, skoro już pan tak nalega... Nie do wiary! Nikt z was nie wybiera się na uroczystość?
Koleś, my jesteśmy skromni.
No cóż, szkoda. W takim razie stracicie pokaz o mnie, który przygotowałem specjalnie dla rekrutów. Idę się przygotować. Za chwilę obejrzycie próbkę moich umiejętności. Serdecznie zapraszam do podziwiania.
Hołk lata pod niebem stworzonym z twojej miłości.
A!
O tak, mój skarbie, bum, para, bu, da, du, du.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Dorota Prus-Małecka. Dialogi Aleksandra Rojewska. Dźwięki montaż Jacek Gładkowski. Kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Andrzej Hausner, Jacek Kopczyński, Tomasz Błasiak, Aleksandra Bieńkowska, Łukasz Lewandowski, Dariusz Odija i inni. Piosenkę z tekstem Andrzeja Gmitrzuka śpiewali Paweł Hartlib i Piotr Gogol. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.